Dzień dobry, cześć i cześć, z tej strony Marzyciel, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Standardowo dzień jak co dzień, piękna pogoda za oknem, więc możemy troszeczkę pograć w Brawl Stars. Na samym początku darmowa skrzynia, e, kilka punktów mocy, monety, e, bierzemy w ciemno. Mm, sprawdźmy, czy mamy jakieś ciekawe misje do wykonania. E, no trochę tych misji mamy, odblokujmy sobie te nowe mm, wydarzenia. E, no i na sam początek zagrajmy sobie mm, w Igrzyska Mocy. Co prawda nie gram na tym koncie jakoś e, dużo tych Igrzysk Mocy, bo mi na początku jakoś nie zależało, ale myślę, że w następnym sezonie e, od początku e, będziemy grać troszkę więcej, e, żeby jednak troszeczkę tych e, gwiezdnych punktów e, zdobyć, mm, bo zawsze oczywiście można jakiś e, skin za to kupić, ale to na spokojnie. Zaczynamy pierwszy mecz zadyma. Przeciwnicy mają dobry team comp, ale i tak możemy to wygrać. Póki co gra toczy się pod ich bramką. Ja już miałem pierwszego ultimate'a, niestety troszeczkę go zmarnowałem, ale myślę, że... Aha, dobra, no to już jest po grze. Mamy gracza A F K, niestety. No chciałem tą piłkę wykopać daleko, niestety się nie udało. Ten gracz chyba już powrócił, więc chociaż tyle. Kwestia, czy znowu nie zachce mu się, że tak powiem, stać i być A F K. Mój niedźwiedź był silniejszy dzięki też mojej pomocy. Tutaj, dobra, to było, to było naprawdę dobre. Jeżeli teraz nam się uda, to może być bramka. To może być bramka, jednak nie będzie, niestety. Shelly miała ultimate'a. No ta gra będzie troszeczkę zacięta i teraz my możemy stracić bramkę. Nie wiem, czy zdążymy się zrespić. Chyba się nie zdążymy. Zdążyliśmy. Ja teraz puszczam niedźwiadka. Jesteśmy w stanie zabić tego jednego, e, jednego przeciwnika. Jest i drugi. Mm, przepraszam, to był niedźwiadek oczywiście. E, teraz musimy tak, tą Shelly, oj, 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 oj. E, puścimy na tego niedźwiadka. Niech on tam hula. Jeżeli teraz by się nam udało strzelić bramkę, bo jest na to duża szansa. E, no ale niestety e, nie uda nam się strzelić teraz tej bramki. Chyba że... No niestety nie uda nam się. E, niedużo tutaj braknie, ale nie uda nam się. No nic, trzydzieści sekund. Ja sobie tutaj muszę naładować tego mojego ultimate'a. E, punkty zdrowia też się przydadzą. E, Oj, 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 tu mi się troszeczkę źle klikało. No i zostaliśmy sami i chyba może być e, po grze. Tak, niestety, przegrywamy tą grę. E, moi współsojusznicy popełnili duży błąd. E, nie byłem nic w stanie tutaj obronić. E, teraz chyba też nie będziemy w stanie strzelić bramki. No niestety, sami widzicie, e, jak to jest. Przegrywamy pierwszą grę. Mm, no ale jeszcze, jeszcze mamy tutaj dzisiaj dwie szanse. Mm, zobaczmy. O, przy okazji postępy w misji wykonane, więc nie jest źle. Gramy dalej. Zobaczymy, czy w drugiej grze będzie troszeczkę lepiej. Mm, przeciwnicy mają może troszeczkę mm, gorszy tutaj mm, team comp. E, pasowałoby się dorwać tego Barleya dokładnie. Barley pokonany. E, I teraz została tutaj e, Shelly. Ja nie, ja nie mam za bardzo jak strzelić tutaj bramki. E, chociaż troszeczkę ich tu pobijam. E, no nie wiem, no znowu się zapowiada bardzo ciężkie spotkanie. E, może ta Jessie tutaj będzie w stanie robić jakiś duży damage, no ale już jej nie ma. E, ja teraz muszę tu ich zablokować. E, o, to było bardzo naprawdę dobre. E, kwestia, czy po prostu no też, no, no nie mogę, nie mogę mm, samemu oczywiście wygrać gry. Potrzebuję pomocy sojuszników. A póki co ta, ta pomoc jest naprawdę bardzo, bardzo mała. E, o, teraz jest Barley wy, wyeliminowany i teraz powinna być nasza szansa, e, aby coś tu więcej zrobić. No i, no i teraz został jeden przeciwnik, tylko nie mamy piłki. E, on teraz tu dużo na pewno zrobi i pewnie i jeszcze możemy stracić bramkę. I chyba stracimy bramkę. No, no, no właśnie, no właśnie o to, o to chodzi, no. Możemy być lepsi, możemy tutaj robić dużo, ale e, jak się nie ma współsojuszników, którzy po prostu e, potrafią to pomóc, to jest naprawdę bardzo ciężko. O, i teraz powinniśmy właśnie strzelić bramkę. Teraz, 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 teraz musi być bramka. Jak teraz nie strzelimy, mm, no to nie strzelimy już wcale. No i strzeliliśmy. Jest dobrze, jest dobrze. Właśnie o to chodzi, mm, aby tutaj był teamplay, e, bo bez teamplayu e, nie ma po prostu jakby opcji, opcji. I teraz, i teraz, i teraz znowu możemy strzelić bramkę. Możemy strzelić bramkę. No niestety e, nie byliśmy w stanie, ale i tak nie jest źle. Mamy piłkę, chciałem powiedzieć mieliśmy. Mm. Za chwilę będziemy mieli dostępnego ultimate'a. Ja sobie go tutaj puszczę. E, niech on coś tam robi. Żebyśmy tylko teraz bramki nie stracili. Nie powinniśmy, nie powinniśmy. Dokładnie. Zostało dwadzieścia pięć sekund. Mm, Jak sami widzicie, te mecze są bardzo zacięte. Ja też nie wiem, czy Nita jest dobra w tym trybie. Wydaje mi się, że są lepsze postacie. Ale nie ma co narzekać. Na razie mam tylko Nitę na dziewiątym poziomie. E, tutaj za chwilę będę miał tego ultimate'a.
E, więc będę mógł coś podziałać więcej. Ja sobie go tu już puszczę i chyba, i chyba wygramy to spotkanie. Chciałem powiedzieć chyba, tak, wygrywamy to spotkanie. Naprawdę emocjonujące. Tutaj drużyna przeciwna popełniła teraz bardzo duży błąd e, i wygrywamy to spotkanie. Jest jeszcze impreza z podwajaniem, z podwajaniem żetonów, e, więc otrzymujemy naprawdę bardzo dużo żetonów. Jedziemy dalej. Trzecie spotkanie. Teraz drużyna przeciwna wydaje się, jakby miała troszeczkę lepszy tutaj team comp, ale oczywiście to wszystko wyjdzie w praniu. Nasz jeden sojusznik już go nie ma. Ja za chwilę będę miał dostępnego ultimate'a. Tutaj muszę uważać. O, jeden przeciwnik powinien być wyeliminowany. Nie wiem, czy tego... W końcu tego ultimate'a chyba nie użyłem. Zobaczmy, bo tam nasz El Primo poszedł do przodu i strzelił bramkę. Właśnie o to chodzi. Tak należy grać. Ja sobie teraz tu użyję mojego ultimate'a i się tą Pamką zajmę. Ona nie powinna mieć tutaj większych szans. Tak, Pamki już nie... Chciałem powiedzieć nie ma, ale niestety jeszcze jest. I możemy stracić teraz bramkę. I chyba tak będzie. Nie, nie, nie straciliśmy tej bramki. O kurczę, nie wiem, co tu się dzieje, nie wiem, co tu się dzieje, zamieszanie. E, udało nam się wyjść z tego obronną ręką e, i teraz po prostu musimy e, strzelić tą bramkę. Tutaj Pamka, widzę, leci. E, ja nie mam na nią najmniejszych szans i chyba stracimy bramkę. No chyba niestety stracimy bramkę. Nie wiem, co tu się podziało. Naprawdę bardzo dziwne. Mm. Jak sami widzicie, e, ta Pamka jest naprawdę dosyć potężna. No, no nic nie mogę jej zrobić. Ale może teraz, może teraz, może teraz. Zobaczcie, jakie ona ma leczenie. No zobaczcie, jakie ona ma leczenie. Dobra, udało się. Udało się. I teraz musimy po prostu lecieć do przodu. Lecieć do przodu. Powinniśmy lecieć do przodu. Halo. Halo, halo, dobrze, dobrze. Teraz jest dobrze. Jest teraz naprawdę dobrze. Aj, no i musi być gol. Musi być gol. dwa do jednego. El Primo zrobił tu robotę, nasza Shelly też bardzo dobrze zagrała. Wygrywamy to spotkanie. No naprawdę, naprawdę emocjonujące spotkania. No co, co mam, co mogę wam więcej powiedzieć? Naprawdę fajnie się grało. E, zagrajmy sobie na przykład teraz. Kim byśmy tu mogli zagrać? E, Gale. Gale, bo jeszcze nim nie graliśmy. Zagrajmy sobie w starcie solo. On oczywiście nie jest do końca dobry do tego trybu, ale spróbujmy go. Pierwsze spotkanie Gale'em na tym koncie. Będzie na pewno ciekawie. E, tutaj mamy, zobaczmy, czy, czy nam się uda wziąć obie naraz. E, widzę, że tutaj leci już, e, może być ciężko, chyba że szybko to zrobię. On tam stoi cały czas w krzakach, nie musimy się nim przejmować.
E, tutaj przeciwnicy się powinni nawzajem wyeliminować, dokładnie. E, jeszcze jedno uderzenie. E, mamy to. Tu jest kolejna skrzynia. E, powinno mi się udać ją e, wziąć. Tak, mamy ją. I czy mogę sobie tu wejść do środka? To jest troszeczkę ryzykowne, e, bo ktoś oczywiście może być e, silniejszy ode mnie, ale... A, i teraz muszę użyć swojego ultimate'a. Użyłem go w dobrym momencie. E, I teraz tutaj powinien być... Oj! Gdzie on tu... Oj, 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 popełniłem duży błąd. E, na szczęście udało mi się tutaj e, uciec. I teraz, e, i teraz wielkie starcie. E, nie wiem, czy go tu gonić. Będę go po prostu gonić, e, bo powinien być mój. Dokładnie. Wygrywamy pewnie. E, pierwsze miejsce zajmujemy e, i odblokowujemy kolejną rangę. Kolejne żetony wpadają na nasze konto, więc jest bardzo, bardzo fajnie. Aż osiemdziesiąt osiem żetonów. E, no i myślę, że na sam koniec odcinka możemy otworzyć dwie skrzynie. E, zobaczmy, co będzie w środku. E, w pierwszej skrzyni e, sześćdziesiąt dwie monety, mm, punkty mocy Jessie, punkty mocy Jackie oraz punkty mocy Rosa. Jest bardzo fajnie. Kolejna skrzynia e, to sześćdziesiąt trzy monety, punkty mocy Bo, Jessie oraz Rico. E, bardzo dobrze, zobaczmy, jak się tutaj prezentuje. E, Gdzie mamy najwięcej pucharków? Najwięcej pucharków mamy na Barleyu. E, Masz piąty już e, poziom mocy. E, Zobaczmy, jak wygląda to tak. E, Aha, czyli Shelly możemy ulepszyć na siódmy level, e, ale na razie sobie poczekamy, e, pozbierajmy monety na, e, na coś innego. Przy okazji sobie będziemy ulepszać. No i myślę, że to by było na tyle. Dziękuję, że byliście razem ze mną. Do następnego. Cześć!